Spokojnie, napijemy się browarka, pochillujemy na działeczce. Zobaczysz, wszystko się jakoś ułoży. Zresztą jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. Dobry wojak Szwejk miał rację. No wiecie, ludzie sobie jakoś układają życie. Jedni gorzej, drudzy lepiej. Ja żyję pierwszy raz, ty żyjesz pierwszy raz, a jak się coś robi pierwszy raz, to się popełnia mnóstwo błędów. Jak zbudujesz dom pierwszy raz, to potem chcesz zbudować drugi, żeby zrobić to dobrze, ale już jest za późno, bo ten pierwszy już stoi i teraz w nim mieszkasz. No i tak to się kręci. Jak Izrael dostał przykazania i przymierze na górze Synaj, to usłyszał, że będzie tam mnóstwo błogosławieństw, jeżeli będą przestrzegać tych praw. Ale jeżeli nie, to czeka ich przekleństwo, trwoga i kara na wszystkich drogach. Do czegokolwiek przyłożą rękę, to będzie ich tam czekać przekleństwo. Słuchajcie, no czego innego się spodziewać, jeżeli dziewczyna mówi do swojego męża, no dlaczego już nie jesteś dla mnie czuły, opiekuńczy, troskliwy? Dlaczego mnie nie zaspokajasz? Ja przecież tylko raz się przespałam z tym chłopakiem. Czeka ją przekleństwo, trwoga i kara. <laughs> Czeka ją po prostu obojętność. Dobrze, ale to jest wszystko Stare Przymierze. Powiecie, tak jak jedna z osób komentujących na TikToku, po co w ogóle czytać Stary Testament i te prawa mojżeszowe? Mamy teraz Nowe Przymierze. No tak, mamy i to jest bardzo dobrze, bo Nowe Przymierze jest zawarte już nie z człowiekiem, tylko między osobami Trójcy Świętej, między Ojcem a Synem w Duchu Świętym i dzięki temu jest przymierzem, którego nie da się zerwać. Super, jest nadzieja dla nas, ale wciąż, jeżeli czytasz Stare Przymierze, to widzisz, co się może stać, kiedy opierasz się na swojej własnej sprawiedliwości, na zasadach wziętych z Biblii albo wziętych skądinąd, jakichś etycznych sprawach, które sam sobie ustalasz. Zastanawiamy się czasami, dlaczego tyle nas spotyka trudności, dlaczego boję się własnego cienia. Może właśnie dlatego, że próbowałem żyć w własnych siłach, no i to jest bez sensu. <laughs> Ale w Nowym Przymierzu, w Chrystusie, możemy chillować. A ty co myślisz? Dlaczego spotyka nas tyle nieprzyjemności w życiu?